Cześć moi drodzy, witajcie. Tu Mariusz z kanału NowNews.de. Dzisiejszą wędrówkę zabieram Was w dzisiejszą wędrówkę po Rietburgu pod miejscowością Edenkoben. Jesteśmy w lesie. Jest bardzo fajnie, bardzo ciepło, w końcu ładna pogoda, ale to, co widzicie tutaj dookoła, jest pełno ludzi, tak? Także to jest minus tego wszystkiego, czyli ludzie, którzy byli do tej pory zamknięci w domach, ruszyli gromadnie stadami na ścieżki leśne, na dukty, także nie ma spokoju, albo jeżeli ktoś lubi spokój tak jak ja, to musi po prostu wcześnie rano wybrać się na spacery, na wędrówki. Wjechałem tutaj kolejką linową, z której filmik Wam później pokażę. Pokażę Wam też kilka ujęć z samego zamku. Natomiast na górze znajduje się oprócz zamku również to, co widzicie za moimi plecami, czyli ogrodzenie z dzikimi zwierzętami, czyli z jakimiś tam sarenkami. No szkoda, że są po prostu tak trzymane tylko po to, żeby ludzie mogli sobie nacieszyć oko, tak? Bo nie chce się łazić po górach i zwierząt szukać, czy gdzieś na nich czekać, czy po lasach ich wypatrywać. Tylko prościej jest po prostu ogrodzić je siatką, zamknąć i spragnieni, prawda, sarenek turyści mogą sobie popatrzeć na sarnę, mogą ją sobie tam nakarmić, kupić jakieś jedzonko. No bez sensu moim zdaniem, no ale trudno, takie czasy. Dobra, na razie to wszystko. Później kilka dodatkowych ujęć z panoramy, z góry i ze zjazdu kolejką. Na razie, trzymajcie się, hej. Jesteśmy na górze, gdzie jest zamek, stary zamek z tarasem, gdzie w tej chwili można coś zjeść, napić się piwka i z takim widokiem z góry. Także bardzo pięknie, piękna pogoda, wygląda to wszystko naprawdę super, spektakularnie.
I zjeżdżamy teraz kolejką w dół z Rietburg, z góry, gdzie możemy sobie podziwiać widoki. Może będziemy mieli szczęście, to pod nogami będą nam przebiegały zwierzątka. Ale chyba takiego szczęścia nie będziemy mieć, prawda?
No chyba nie.
Ale możemy za to podziwiać piękne widoki. Przed nami Edenkoben, po lewej stronie Neustadt, również ze swoim Hambacher Schloss. Wjazd na taką górę kosztuje 15 euro dla trzyosobowej rodziny w tą i z powrotem. Natomiast można też sobie pojechać w jedną stronę, czyli na przykład wjechać do góry i zejść sobie na dół i wtedy kosztuje to połowę ceny oczywiście. Jedzie się ile się jedzie? Około 5 minut, nie? Jadą te wagoniki.
No chyba.
Także nie zbyt długo, ale wystarczająco, żeby sobie pooglądać krajobrazy i troszkę poczuć przyrodę. Chociaż tak jak mówię, dzisiaj naprawdę bardzo wiele osób przyjechało tutaj, żeby troszkę właśnie wyrwać się z domu. Nie jest ci zimno?
Nie.
Okej, wyłączymy już.